Halo, dobry wieczór.
Aleksiejczuk, Włochowicz, Jotko, Tołari.
No. Dobry wieczór.
Y, chciałbym zamówić taksówkę do Królewca.
Dokąd?
Do Królewca.
A nie, nie, nie da rady. Ja nie mam wizy.
Nie, to pan na granicy wystawi albo za granicą kawałek. Ja, ma, ja jadę na paszporcie normalnie, nie?
Nie, nie, nie o to chodzi, bo granicy nie można przejść pieszo.
No, to podwieź mnie pan.
A
No.
proszę?
No podwieź mnie tam.
Do granicy?
Normalnie do y, Królewca.
Nie, no nie podwiozę pana, no mówię, bo to jest granica, trzeba mieć wizę ruską.
No, na, król... na, na granicę mnie zawieź, nie?
No to mogę pana dowieźć tylko do szlabanu i tyle dać, bo, bo dalej nic nie mogę zrobić.
No to o to chodzi. Do Królewca na granicy, dalej se pój- pójdę na piechotę czy coś.
No. Ale wie pan, że nie puszczają pieszo.
A czemu niby?
No nie puszczają.
A jak pan mnie wystawi...
Trzeba jechać, przejeżdżać samochodem, trzeba przejeżdżać.
A jak pan mnie wy... A jak pan mnie wystawi na rogatkach?
No ja mówię, że ja mogę pana przed granicą zostawić, ale mówię, czym pan dalej pojedzie? No jeżeli pana nikt nie weźmie, no to...
Ja mam... Ja mam, wy... ja mam wypłatę przez bank. Yy, zawieź mnie pan do Królewca na rogatki, płacę panu ile pan chce, ja muszę tam jechać.
No to ja pana nie zawiozę do Królewca, znaczy do Kaliningradu, no dokładnie.
No do Kaliningradu, no. O.
No, bo to musi pan znaleźć kogoś z wizą i pana zawiezie do Kaliningradu.
No. Ja mam wypłatę przez bank. Niech pan mnie zawiezie normalnie. Niech pan mnie normalnie... Z...
Ale pan mnie nie rozumie.
No.
Ja nie mogę pana zawieźć do Kaliningradu, bo nie mam wizy ruskiej.
To na granicę. Ja przez lewe normalnie przejdę przecież.
Wie pan co? Zadzwoni pan do taksi Lipek, ona, on panu zawiezie.
A dlaczego, a dlaczego, a dlaczego, tak szczerze, dlaczego pan się boi? Są jakieś tam restrykcje na granicy, czy o co chodzi?
Ja się nie, ja się nie boję, tylko niech pan mnie posłucha. Ja mogę pana dowieźć do granicy i, i tam pana zostawić, ale jak pan przejdzie dalej?
No. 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 Ja pójdę, albo pojadę normalnie ro rowerem, będę udawał, że, że nic się nie dzieje, albo na piechotę i co mi zrobią? Zatrzymają mnie i najwyżej wrócę się do Polski, kurde.
No jeżeli pan chce wziąć rower ze sobą, no to musi pan wziąć taksówkę kombi przynajmniej, żeby rower wszedł.
A pan jakim samochodem jeździ?
No ja sedanem jeżdżę.
No to w sedan chyba też wjedzie aut, samochód, znaczy rower do ty...
I roweru pan się wciśnie.
No to wciśnie się pan. Ja się wcisnę do pana, tak?
Wie pan co? Taki większy samochód ma Nitkiewicz Zbigniew.
Dobra, y, bo pan też już widzę, że przesadza.
Jest na internecie, nie?
Dobra, bo widzę, że już pan przesadza.
Nie, nie przesadzam.
Yy, hulajnogę nawet mam, nawet hulajnogą przejadę. I co pan myśli, że będą do mnie strzelać?
Nie puszczą pana w nocy, no.
Nie, pan myśli, że będą do, do, hulajno, do hulajnogi strzelać?
No, no.
No bez przesady, kurde.
Nie, to nie chodzi o strzelanie. Pana nie przepuszczą przez szlaban, no o to mi chodzi.
Ja sforsuję bramę!
No przecież mówię jak jest.
Ja sforsuję bramę, moja hulajnoga dwadzieścia pięćdziesiąt na godzinę jedzie w Kukiering G dwa Max.
<laughs> Pan żartuje teraz.
No nie, nie żartuję, no ja będę forsował, no co mnie, nie zabiją mnie chyba.
Wie pan co, nie, nie, nie. Jak chce pan jechać do Kaliningradu, poszukać sobie kogoś z wizą, no.
Ja pięknie.
Mogę, mogę panu numer przesłać chłopaka, który ma wizę i, i z nim rozmawiać.
Dzwonię, będę próbować gdzieś dalej dzwonić, ale naprawdę pięćset złotych chciałem panu zaoferować, to jest duża kasa.
Nie, no mówię, że mogę panu podać numer kogoś, kto ma wizę i może pana zawieźć do Kaliningradu.
Za darmo czy za kasę?
Nie, no za kasę jak za darmo. <laughs> Za darmo to nikt nie zawiezie.
No, za pięćset złotych panu oferuję.
No ja nie pojadę, bo ja nie mam wizy. No mówi, pan mnie nie słucha. No, żeby wjechać do Rosji, trzeba mieć...
Ale ja nie chcę, żeby pan... Prze... Ale pan rozumie, że ja nie chcę, żeby pan przekroczył granicę, tylko pan mnie na granicy wystawił i ja idę piechotą albo właśnie nawet hulajnogę sobie wezmę i se przejadę hulajnogą?
Dobrze, ma pan gotówkę?
Mam. Ile pan chce kasy?
Tam wyjdzie jakieś sto parę złotych.
No, no to jest, nie wiem, dwie stówy da, da mu pan, dam panu do ręki.
Gdzie pan jest?
Teraz? Czy za, za, za które...
Tak.
Bo ja będę chciał nie jechać teraz, tylko za godzinę w, w zaokrągleniu.
Kiedy?
W zaokrągleniu za godzinę.
Za godzinę. Z Braniewa?
Tak.
Z Braniewa. No dobrze, to dzwoni pan za godzinę, to pana zawiozę pod granicę.
No i tyle. Tylko mówię, że wiadomo, nie wiem, czy się przebije, ale mogę wziąć hulajnogę, złożę nawet do bagażnika, do sedana wejdzie.
No tak, jeżeli złożona, to wejdzie, bo mówię, że z rowerem to by kiepsko już było.
No. A oni zio... zio...
A ma pan e, wizę rosyjską, pan ma, tak?
No. Wizę mam.
No jak ma pan wizę i paszport, to przejedzie.
No tak. A, a na przykład... Y...
Tylko ciekawy jestem, no jestem bardzo ciekaw, czy na hulajnodze pana puszczą.
No. No nie wiem, no bo ja normalnie se przyjadę, pokażę paszport, wizę, se pojadę i tyle. Bo tak naprawdę ja muszę w głąb wjechać dziesięć kilometrów tylko, nie?
Bo ja i tak jadę, bo ja i tak yy, jadę tego...
No dobra, jak pan będzie, jak ma pan ochotę, to mówię.
No dobra, a to inaczej. Dobra, a jak mnie wpuszczą i na przykład jak już mnie wpuszczą i napiszę panu es em es-a, że mnie wpuścili, to pan na mnie zaczeka godzinę yy, za dopłatą?
No czy to, to po co to tak? Jeżeli pana puszczą, no to pan pojedzie. Jak nie puszczą, no to w ciągu dwudziestu minut dojadę.
No tak. Ale ja...
Po co mam czekać?
Ale nie, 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 bo ja y, jak mnie wpuszczą, to ja od razu będę wracał i znowu będę wracał, bo ja do, jadę do dylera i znowu wracam do Polski, nie?
No dobrze, no mówię, dojazd do granicy to jest dwadzieścia minut, no.
No tak.
A, od, a odprawę to gdzieś potrwa, no od dwudziestu do pół godziny mogą pana trzymać na granicy.
No tak, ale to wiadomo jak z ruskimi.
No to nie... No.
Wiadomo jak to z ruskimi, no to ja im tam płacę jakieś...
No bo jak będzie pan chciał, to z granicy pan zadzwoni, ja przyjadę wtedy.
Heh. No. A pan, pan trzeźwy, żeby nie było, że pan będzie jeździł, wiesz, że jakieś problemy będą.
Nie, ja do drugiej godziny jeżdżę dzisiaj także.
O. To będę, zapiszę pana numer jak coś.
No dobrze, no, nie ma problemu.
W, koń, w końcu jakaś osoba, która chce się podwieźć, bo gdzie by nie dzwonił, to oni nie chcą jechać do Rosji. A ja im tłumaczę, przecież nie jedziesz do Rosji, gościu.
No bo pan źle mówi. Trzeba powiedzieć, że proszę mi podwieźć pod szlaban i tyle, no i do widzenia.
No ale tam są...
A jak pan cały czas mówi, że do Rosji, no to każdy mówi, że nie ma wizy. No ja też mówię, że nie mam wizy, żeby tam jechać.
No ale można podwieźć pod same y, szlabany.
Znaczy tak, przed przejście graniczne.
No tak.
No, no to mogę zrobić.
Ja pięć. No dobra, dwieście złotych się umawiamy, tak?
No nie ma problemu, no mówię, za godzinę pan dzwoni, ja podjadę na adres i pojedziemy.
Ja. Jakiegoś kielicha można u pana w samochodzie wypić, czy to będzie jakiś y, problem, żeby nie było, że...
Jak wypije pan kielicha i pojedzie pan tą hulajnogą, to pana schalcują tam na granicy.
Rosjanie na pewno nie, tego nie zrobią.
Nie, nie, nie Rosjanie, polska strona.
A ja, ja w polską stronę to ja będę prowadził hulajnogę ręką, przynajmniej będę jechał tam, <laughs> żeby bez przesady, nie?
Pojazd jest w ruchu i, i normalnie jest pan, tak jakby był pan w ruchu.
Nie! Ja, ja, ja złożę, normalnie będę w rękach trzymał, ja będę szedł, jak, szedł złożoną.
<laughs> Jak pan chce, to kombinacja jakaś wychodzi.
No ja wiem, że ja wiem, że to się wydaje śmieszne, ale ja normalnie hulajnogę...
To lepiej nie, to, to, to inaczej, to nie jest śmieszne, ja nie chcę o niczym wiedzieć i tyle.
No, ja hulajnogę po prostu składam, idę pod pachę i przechodzę jak do siebie. Mam papiery, no to co mi mogą zrobić?
A pan już przekraczał hulajnogą?
I to, żeby to raz, chyba trzeci raz teraz będzie dzisiaj.
Tu w Grzechotkach?
Jo.
No dobra, no, no to najwyżej za godzinę się spotkamy.
No, to będę dzwonił za godzinę. Yy, która jest godzina? Przypomnij. Yy, dwudziesta, dwudziesta pięćdziesiąt? No to dobra, no to... No to dobra, no to da mi pan...
No dwudziesta druga czterdzieści osiem.
Jo, będę, jo, będę do pana dzwonił.
No dobra.
Dobra, dzięki.
Proszę.
O. Widzę, czekaj, widzę, przypomnijcie mi, żebym za godzinę zadzwonił. W dupie.
Tak, słucham?
Halo, dobry wieczór.
Halo? Dobry wieczór.
Chciałbym zamówić apartament w Kołobrzegu państwa.
Halo? Na jaki termin?
Od, od, od poniedziałku do wtorku.
Od poniedziałku do wtorku, ale w jakim miesiącu? Teraz w tym miesiącu? Teraz ten?
Teraz, teraz luty, teraz lutym.
To nie, to, to już mam zajęty ten termin.
Dobra, a kolejny termin od czwartku do niedzieli.
Od czwartku do niedzieli.
No.
Muszę zobaczyć w kalendarzu.
No, czekam.
Mam zajęty do końca lutego ten apartament, wie pan? Tą serię tam przyjeżdża państwo.
Yy, Po, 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 po co pan wystawia to ogłoszenie, po co pan wystawia to ogłoszenie na O L X-ie, skoro pan nie ma wolnych terminów?
Także niestety. Halo? Słucham?
Po co pan wystawia to ogłoszenie na O L X-ie, jak pan nie ma wolnych terminów?
Mam wolne terminy w innych miesiącach.
To proszę skasować ogłoszenie, bo ja nie mam czasu się boksować, tylko szukam noclegów, tak?
Tak?
Tak.
No dobra, to jak pan tak mi każe, to w takim razie usuwam. Zamykam działalność w takim razie i ten, będę, nie wiem, z czego będę żył.
Nie, bo ja nie mam czasu, ja nie mam czasu, ja nie mam czasu po prostu, nie mam czasu, szukam noclegów w Kołobrzegu, jest poza sezonem, powinien pan, pan mieć wolne miejsca, a pan pierdoczy, że pan nie ma wolnych miejsc do końca lutego, to po co w ogóle py- pyta jaki termin?
Nie ma pan czasu. No bo człowiek mogę sobie sezon odłożyć, obłożyć, tak? Ludzie dzwonią już teraz na wakacje o terminy.
Tak, teraz, tak, tak, teraz, teraz na pewno Polacy dzwonią na, na wakacje w Kołobrzegu za tysiąc złotych za dwie noce, zajebista impreza.
Chłopie, na jakim świecie ty żyjesz?
Weź chłopie zejść na ziemię.
Chłopie, robię to od lat, także nie stresuj się, ja wiem, co robię.
Jedź, jedź człowieku do Egiptu albo do Grecji, zobacz, co jest prawdziwe życie, a nie ty w Kołobrzegu proponujesz Polakom wakacje za pięćset plus.
Chłopie, to jest biznes, mnie nie obchodzi, na co oni wydają pieniądze.
No, no to wystawię ci opinię na Google.
Dobra, wystawię śmiało.
O, widzisz? Przejrzałem cię.
Pa.
Wykorzystujesz Polaków.
Co przyjechałeś?
Wykorzy... Wy...
Ja wykorzystuję Polaków. Przecież oni chcą przyjechać, to chyba też wiedzą, na co się decydują, tak?
Przyjeżdżałem, przyjeżdżałem do koło...
Ja im tylko proponuję swoją ofertę.
Przyjeżdżałem do Kołobrzegu, do miasta emerytów, płacą grube siano i co mają? Yy, brudne, brudne miasto, miasto, emery, miasto emerytów, nic się tam nie dzieje.
Co mnie to obchodzi? Co mnie to obchodzi, chłopie?
Miasto emerytów, nic się tam... Masz szczęście, że tam nie przyjechałem.
Tak? Rany boskie, to mi kamień z serca.
Awa- awant- awanturowałbym się.
Tak? No to pewnie miałbym ci atrakcję zapewnić jeszcze, nie?
Jakby mnie, jakby mnie nie za- jakby mnie, jakby mnie, zadowo- jakby mnie tam nie zadowo- zadowoliła, jakby zadowolił pobyt w Kołobrzegu, to ja bym awanturę robił.
Tak?
Poszedłbym do restauracji.
Kurka wodna. Dobrze, dobrze, mi się ci ludzie nie trafiają.
No, trafiają się. Tylko, no, masz szczęście, że w...
Ale na szczęście nie mi. Jakieś takie odchyły, wyjątki jakieś się trafiają, no to,
po prostu nie masz, nie masz nad, nad, nad sobą takiego samca alfa jak ja.
no to czasami może.
Masz samych emerytów.
No tak, wiadomo. Król stada się odezwał. Więc nie masz czasu ten, tracić na, wiesz, na rezerwowanie apartamentów, jak jest zajęty, ale teraz gadasz ze mną przez pięć minut i tracisz czas.
Nie, no dobra, tak już na poważnie, dobra, y, masz na marzec coś? dwunastego marca mam urodziny.
dwunastego marca. Nie no, pod gadkę z tobą to mi się nawet nie chce nic wynajmować, chłopie.
No, spra...
Masz mi przyjechać robić awantury, to, to ja za trzy stówy to ja dziękuję za taki interes.
Sprawdź, nie... Spra... Sprawdź. Sprawdź, nie bój się, kurde, nic, nie bój się, nic ci nie zrobię.
Wolę święty spokój. Nie ma opcji, chłopie. Ja się ciebie nie boję, po prostu mi się nie chce sam użerać.
Nie bój, nie bój się, nic, nic ci nie zrobię, sprawdź.
Szukaj dalej, misiu. Szukaj dalej, misiu.
Nic nie, nie bój się, nic ci nie zrobię, ja przyjadę z dziewczyną, żeby...
Ja wiem, że mi nic nie zrobisz.
Zobaczymy sobie po prostu ta, o tak o, żeby, wiesz,
Dobra, szukaj dalej, misiu.
żeby...
Mnie nie znajdziesz apartamentu.
No to zapytam się na mieście yy, ludzi, nie?
Dobra, zapytaj się.
Ale możesz wy, naprawdę, mówię, sorry, za, że tak gadałem, może za bardzo na siebie naskoczyłem, ale dla mnie i dla dziewczyny na marzec szukaj, dwunastego marzec.
Nic ci nie wynajmę, chłopie, daj sobie spokój już, już koniec tematu jest.
A co, poczułeś się urażony?
Ja sobie obłożę jakimiś innymi ludźmi.
Nie, po, poczułeś się urażony, że...
Nie, po prostu nie potrzebuję takich, nie potrzebuję takich ludzi u siebie. Obłożę sobie, nie muszę się martwić o obłożenie, będą terminy zajęte, także mogę sobie ciebie odpuścić.
A, prze, prze, przestraszyłeś się, przestraszyłeś się, że dzwoni chłopak sto dwadzieścia kilo, a nie jakiś pionek.
Tak, no właśnie tak, no boję się.
Dobra.
Boję się, że przyjedziesz, mnie pobijesz.
To dra... Nie, nie, że pobiję, tylko że przestraszyłeś się po prostu, że chłop dzwoni nie frajer, tylko że sto dwadzieścia kilo ziomek.
A co to ma za znaczenie?
No, że ja przyjeżdżam i robię awanturę na starcie.
Aha, o tyle, no to rób, chłopie, pewnie, że rób. Ale komu innemu.
Zaserwujesz mi, zaserwujesz mi jakiś gówno papier, a nie welwet, no to od razu masz pojechane.
No tak, wiadomo.
Zas, za, nie, zaserwujesz mi jakieś uste...
Nie ma miękkiej gry, to trzeba akurat.
Zajrzę w kran, a tam będzie pleść, to od razu masz pojechane, robię zdjęcia.
Wiadomo, wiadomo.
No. Człowieku, miejsca parkingowe płatne dodatkowo, od razu jesteś pojechany, obsmarowany na spoty Kołobrzeg.
Jakie spoty Kołobrzeg? Do Newsweeka, chłopie, do Newsweeka od razu, jakie spoty, to się będziesz rozdrabniał.
No, człowieku, ja jestem, ja jestem bydle, nie człowiek. Ja potrafię się zrewanżować. Ktoś jest dla mnie bydlakiem, to ja od razu bydle się odzywa. No.
No to dlatego ci powiedziałem, że ci nic nie wynajmę w żadnym terminie.
Tak? A jestem, jestem freak fighterem, walczę w Fame M M A i żądam y, urlopu w Kołobrzegu.
No. A, no to sobie może od federacji żądaj, niech ci organizują.
Federacja i tak mi gwarantuje duży kontrakt, ja mogę sobie pozwolić, żeby tam siedzieć tydzień czasu i z, z foczką spędzić czas.
No to, no to sobie spędź w hotelu pięciogwiazdkowym, a nie u mnie, misiu.
No a co, co, ja wolę właśnie wy-, wybrać sobie przy-, taką normalną przystań, a jakiś hotel.
No to masz tych hoteli, masz tych przystani, domów, mieszkań, apartamentów, setki w Kołobrzegu.
Ja jestem, y, wiesz jaką mam, wie, wiesz jaką mam ksywkę na mieście?
No dawaj.
Bydle jak się napije.
Czekaj. Halo?
No.
Jaką masz ksywkę na mieście?
A teraz nagrywasz na policję?
Co?
Bydl, to, bydle jak się napije.
Bydle jak się napije, taką masz ksywkę na mieście.
Tak.
No to dobrze, dobrze mi mówisz.
No.
Co tam, o czym jeszcze chciałeś pogadać? Tak tylko.
Słuchaj, ty nie groź, nie groź mi śmiercią, że mnie zabije.
A ile miałeś walk w tym Fame M M A?
Słuchaj, ty nie groź mi, że mnie pobijesz i zabijesz i tak dalej, bo rozmowa jest nagrywana.
Przecież nic takiego nie powiedziałem. Pytam się, ile miałeś tych walk w tym Fame M M A.
Prze, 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 przed tym, co zacząłeś nagrywać, to mówiłeś, że mnie pobijesz i zabijesz. Jak coś, to ja nie, nie planuję popełnić samobójstwa i tak dalej, yy, i tak dalej.
Co ty mówisz, chłopie? <laughs> Jeszcze raz.
No. No, jak coś, to yy, groziłeś mi, że mnie pobijesz i tak dalej. Jak coś, no to wiesz, no to sorry, że tak gadałeś, ale no wybaczam się, że tak powiedziałeś.
Wybaczasz mi, Jezu, ja kamień z serca, chłopie.
No.
Ja bym zrobił.
Jak coś wy-, wykupuję ubezpieczenie, jakby coś mi się stało, no to pierwsze co, twój numer będzie na samej górze, że coś mi się stało, że mnie pobiłeś, to będziesz na samej górze.
Dobra.
Dobra.
Super, ja nawet nie wiem, skąd ty jesteś.
No, dzięki za te słowa.
A skąd ja mam wiedzieć, skąd ty w ogóle jesteś, misiu?
Dzięki. Ja wiem. Chłop, chłop y, ostentacyjnie włączył nagrywanie, myślał, że ja będę gadał y, takie rzeczy, a ja go troluję. O tej godzinie to tylko dzwonić na kurewki i na kobiety. No nie jest Korska.
Tak, słucham.
O, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Eskortka.
Y, Ma pan jeszcze dostępny ten zestaw y, z Olixa?
dziesięć złotych. O tej godzinie to tylko dzwonić na kuewki i inne kobiety.
E, słucham?
Ma pan jeszcze zestaw ten dostępny?
Zestaw Feliksa.
Zestaw, zestaw survivalowy.
No tam chyba jest jeszcze.
No nie, bo tak właśnie pan jest niepewny, bo, bo wolę się upewnić. Tam jest...
No nie wiem, jak nikt tego nie kupił, na razie nie wchodziłem parę godzin, to nie wiem.
Tam, tam jest w zestawie karabinczyk, widzę, granat, yy, scyzoryk, nóż myśliwski.
No, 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 no to jak jest ogłoszenie, no to raczej ten, y, chyba jest. No nie wiem, nie patrzyłem, bo nieraz ktoś coś kupi, nie?
Yy, yy, mów, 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 pan, mów pan więcej, mów pan więcej, bo naprawdę nic się nie idzie dowiedzieć.
Nie wchodziłem teraz na komputer. Ale o czym się dowiedzieć?
Ten zestaw myśliwski.
Tam jest wszystko opisane przecież.
Ze, ja nie będę tego czytał, bo jest późna godzina. Proszę mówić, bo ja przyjeżdżam jutro, zabieram. Proszę mówić.
Ale pan dzwoni tu z jakiegoś numeru, nie tego, bez wyświetlania i ten.
A co, jaki numer się wyświetlił? Z Gdańska kierunkowy?
Nie, prywatny.
Prywatny. O, no to jeszcze lepiej. No to przepraszam w takim razie, ale numer firmowy czasami wariuje, albo wyświetla się Gdańsk, albo prywatny.
Ale nie, nie, nie rozumiem, o co panu chodzi teraz. Ale gdzie pan przyjeżdża po to?
Chcę, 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 chcę kupić to, chcę kupić zestaw, co pan wystawił na Olixie.
Nie rozumiem.
Po co?
No to może pan zamawiać go, proszę bardzo, no.
Ale ja nie będę go zamawiał w ciemno, niech pan nawija makaron na uszy i tyle, i dogadujemy się i zamawiamy. No kurde, jest piątek, wiem, że słyszę, słyszę po głosie, że pan też pijany, no to dogadajmy się i tyle, no kurde.
Ale co? Ja nie jestem pijany, człowieku, jak ja nie piję. O czym ty w ogóle mówisz? Kim pan w ogóle jest?
No pi, piję, ćpam, jedna różnica.
Nie no, jak takim, takim, takim tonem to...
Piję, ćpam, jedna, jeden chuj, no. No, no sorry widzowie, on był zamulony. Widzowie, muszę Skype'a zresetować, no bo nie może się wyświetlać numer